Taki widok jak ten na pewno nam się wszystkim podoba. Pytanie jest takie, co teraz we wrześniu robić z takimi różami? Czy one czegoś potrzebują? Moja odpowiedź jest taka. Róże we wrześniu potrzebują świętego spokoju. Po prostu najlepiej dać im święty spokój, nie dotykać ich sekatorem, nie dotykać ich żadnymi nawozami, żadnym opryskiwaczem. Nawet dolistne opryskiwanie nawozem moim zdaniem nie jest potrzebne, nie jest wskazane. Tak naprawdę najlepiej dać im święty spokój. Na razie mamy dość sucho. Przez ostatni miesiąc było sucho. Więc jeśli wcześniej podaliśmy nawozy, nawet na, w lipcu, to one jeszcze nie wszystkie zostały pobrane. Jeżeli zaczną się deszcze, to te rośliny jeszcze zaczną rosnąć, a tego nie chcemy. Chcemy, żeby one po prostu zakwitły, przekwitły i przygotowały się do zimy. Zaczęły pędy drewnieć.